Auć!
O nie! He? Gdzie ja jestem? Syrena?
Uff, dobra, uspokój się.
Syrena! <laughs> To łaskocze. O! Bam! Lup! Jest zepsuty, przepraszam. He? Co to jest? Mhm, hop! Nie możesz mieć eksplozji z takim telefonem. Próbujmy. Więc zostaję tu na zawsze? He? Zostań tu, zaraz wracam. Nie, idę z tobą. Uhu. Mhm. O! To nie wystarczy.
Wow!
Mhm, proszę bardzo. O. He? Mm. Hom. Ha, byłem w hipnozie przez długi czas. O, co za silne zaklęcie. W porządku, jutro mam urodziny i dostanę telefon. Uff. Czy to był sen? Ach. Hmm. Hmm. Hmm.
W porządku, przygotujmy się.
Ha? Hmm. Wow. Ari, idę do szkoły, a ty czekasz na mnie tutaj. W porządku?
O!
<laughs> Och, więc... <laughs> Idziesz ze mną do szkoły. Okej.
U. Ha?
Zrobione. Ale szybko, ja też tak chcę. Okej. Super. Woohoo! Wow.
Hej, mogę dostać tę białą rzecz?
Kartkę? Proszę bardzo. Mhm. A ta cienka rzecz? Długopis. Mhm. Wow. Nie. Nie potrzebuję tego. Ha. A co z tą drugą rzeczą? Ołówek, tak? Mhm. Fuj. Tego też nie chcę. Co to jest? Swędzi. Ach! O, woda! Daj mi, daj mi, daj mi! Chcesz trochę? W porządku. O. Butelka jest czysta i... pusta. Na, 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 na. Cześć! Co to jest? Czy to coś do jedzenia?
Niam, niam. Niam, niam, niam. Ach, daj mi, daj mi, daj mi to.
Proszę bardzo. Ach. <laughs>
To nie jest robak.
Robak? <laughs> Fuj, słone. Ha! Oj. O, wow. Co to jest? Freddy, oddaj to. Na, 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 na. A! A! Pomocy!
<laughs> Ari, co się z tobą dzieje?
Czy ten drapieżnik zniknął? Co? To bardzo przerażający drapieżnik. <laughs> Ojej! Masz coś do picia? Nie. Wody? Nie mam. Tak. Jamie. Nie mam.
Ha?
Aha. Ha. La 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 la. Ha. Ups. Ari. Dwa bilety. A. Chloe, masz dodatkowy bilet? Mhm. Nie masz nic przeciwko, prawda? Hej! A! Pójdę już. W porządku. I tak nie wpuszczą Ari.
Auć!
Nie możesz zabrać rybki do kina. A! Hmm. Ech. Jak mogę cię pocieszyć? Idziemy? Tak. Jamie.
Ari, zatańczymy? Nie. Co? Po prostu nie. Ari, czas zacząć. Woohoo!
Uhu! <laughs>
A!
<laughs>
Mam to!
Ari! Ari!
Masz, podziękujesz mi później. Co to było? Chloe!
Brawo, Chloe!
Brawo! To było świetne. Zatańczymy? Dziękuję. Tak. Wszystkiego najlepszego, Chloe. Jej, dziękuję. Jej! Czy to nie wspaniałe? Czy mogę wreszcie wrócić? Jest zupełnie nowy. <laughs> Ha? Odeszła do swojego domu. Żegnaj, nowy telefonie. Wejdź. Wszystkiego najlepszego. Och, Jamie! Idziesz? Tak, wezmę tylko mój telefon. Moja najlepsza przyjaciółka mi go dała. Oddaj to! Wzięłam go pierwsza. Nie! To jest niesamowite. Nie dotykaj tego! Co? Co się stało? Wow! Jesteśmy syrenami. Co? Nie będę syreną! A! Nie masz wyboru. O! No dalej! Ach. O nie! A co robi teraz Ari? Zobaczmy. Takie proste. Doskonale. To nie to. Nie. Nie. Tak, niesamowite. Świetnie. Puh. Hej, to jest strefa prywatna. A. Nie chcę, żeby ktokolwiek wiedział. Ha? Ha?
Nie! Huh? A. Hmm. A. A. A? A.
Wariatka!
A.
Wariatka!
Wariatka. A?
Czas przestać być syreną. Ha?
Co? Nie przesadzasz trochę? Nie pokazuj na mnie palcem.
O!
O, spadaj.
Hej, przestań! O!
Ach, nie wolno się tutaj bić. Huh? Hmm. <laughs> O. Co? <laughs> Mhm. Barbara. <laughs> Ślinisz się.
Hej!
W porządku. Zrób coś dobrego dla siebie. Fuj, wodorosty! To jest naprawdę dobre. Mniam. Wow! Ach, wiem, jak cię pocieszyć. Znajdziemy ci chłopaka. Oczywiście w morskim świecie. Fuj, nie ma mowy. Zobaczymy. <laughs> Psikus. O. Och, nie ma mowy. A? A.
A.
Syrena! Nareszcie!
Potrzebujesz pomocy?
Nie uda nam się. A.
Stara kobieta! Wezmę młodość tej syreny. Ale najpierw zabawmy się trochę. Musimy się pospieszyć.
A. A.
Super!
Och nie, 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 nie! Pomóż mi, zanim ktoś zobaczy. Ach, chodźmy. Aha! Co to jest?
To magiczny eliksir. Syrop przeciw czkawce.
Och ty!
Hej, spójrz gdzie... A.
Poddaj mi swój umysł.
Teraz zrobisz, co ci każę.
Wow!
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 Niesamowite.
Niesamowite.
Super!
Wow!
Ari!
Super!
Ha? Ach. Ach. Czekaj, co? Gdzie ona poszła? Hej, chciałam go pocałować.
On nie jest tym, kim się wydaje.
To nie twoja sprawa.
Dobra. Nie ma mowy. Uratuję ją.
Co jest? Pocałuj mnie. Co? Barbara, obudź się. O nie.
O, jestem młoda.
A? Głupia wiedźma. Co powinniśmy zrobić? Zbyt łatwe. <laughs> Zbyt skomplikowane.
A?
Nie ruszaj się! A? A? A może pocałunek? A pójdę. Subskrybuj nasz kanał.